The vocation to love and to life, which manifests itself in an important way in the exclusive and indissoluble union between a woman and a man, implies a fundamental ethical imperative for enabling families to welcome and fully care for unborn life.
Powołanie do miłości i do życia, które przejawia się w istotny sposób w wyłącznym i nierozerwalnym związku między kobietą i mężczyzną, wiąże się z fundamentalnym imperatywem etycznym, aby umożliwić rodzinom przyjęcie i pełną opiekę nad nienarodzonym życiem.
This is increasingly a priority, especially in those countries that are experiencing a dramatic decline in birth rates.
Staje się to coraz bardziej priorytetowe, zwłaszcza w krajach, które doświadczają dramatycznego spadku liczby urodzeń.
Life, in fact, is a priceless gift that develops within a committed relationship based on mutual self-giving and service.
Życie jest bowiem bezcennym darem, który rozwija się w ramach zaangażowanego związku opartego na wzajemnym oddaniu się i służbie.
In light of this profound vision of life as a gift to be cherished, and of the family as its responsible guardian, we categorically reject any practice that denies or exploits the origin of life and its development.
W świetle tej głębokiej wizji życia jako daru, który należy otoczyć troską, oraz rodziny jako jego odpowiedzialnego stróża, kategorycznie odrzucamy wszelkie praktyki, które zaprzeczają lub wykorzystują początek życia i jego rozwój.
Among these is abortion, which cuts short, <clears throat> cuts short a growing life and refuses to welcome the gift of life.
Wśród nich znajduje się aborcja, która przerywa rozwijające się życie i odrzuca przyjęcie daru życia.
In this regard, the Holy See expresses deep concern about projects aimed at financing cross-border mobility for the purpose of accessing the so-called right to safe abortion.
W tym względzie Stolica Apostolska wyraża głębokie zaniepokojenie projektami mającymi na celu finansowanie mobilności transgranicznej w celu uzyskania dostępu do tak zwanego prawa do bezpiecznej aborcji.
It also considers it deplorable that public resources are allocated to suppress life rather than being invested to support mothers and families.
Za godne ubolewania uważa również to, że środki publiczne są przeznaczane na unicestwianie życia, zamiast być inwestowane we wsparcie matek i rodzin.
The primary objective must remain the protection of every unborn child and the effective and concrete support of every woman so that she is able to welcome life.
Głównym celem musi pozostać ochrona każdego nienarodzonego dziecka oraz skuteczne i konkretne wsparcie każdej kobiety, aby mogła ona przyjąć życie. Podobnie jest w przypadku praktyki macierzyństwa zastępczego.
Likewise, there's the practice of surrogacy. By transforming gestation into a negotiable service, this violates the dignity both of the child, who is reduced to a product, and of the mother, exploiting her body and the generative process, distorting the original relational calling of the family.
Przekształcając ciążę w usługę podlegającą negocjacji, narusza się godność zarówno dziecka, które zostaje zredukowane do produktu, jak i matki, wykorzystując jej ciało i proces rodzenia oraz zniekształcając pierwotne powołanie rodziny do relacji.